Hi everybody! W tym odcinek dowiecie się, jak osiągnąć sukces i jak żyć American Dream. Oh, Harry brother, what are you reading?
Mister Błędek. Kapsel.
Sorry, Catpel. No. Wow, it's fantastic book. Oh, there's a car, wiesz?
Nie to samochód, autko.
Oh, I wiem, brother.
Mister Błędek. Ten kapsel.
Jak ja nienawidzę tej pogody. Albo deszcz, albo silny wiatr, albo zimno.
Amelka, jesteś calusieńka mokra. Zobacz, jaką żeś plamę zrobiła. Proszę, żebyś to powycierała. I nie siadaj na fotelu, przecież wszystko zmoczysz.
Dobrze, mamo. Wszędzie woda, nawet w butach.
A, dziewczyny, tylko mi nic nie jedźcie, bo zaraz będzie obiad.
Dobrze.
Ja nienawidzę tej pogody. O patrz, słońce wyszło. To znaczy, że jutro będzie padał śnieg.
O, już tak nie narzekaj. Jakbyś pamiętała zabieranie ze sobą parasola, to byś nie wyglądała teraz jak zmokła kura.
Gdybyśmy nie mieli takiej pogody, no to bym nie musiała w ogóle go nosić.
Amelka, wiesz, że na pogodę nie mamy wpływu. Taki mamy klimat w Polsce.
Oh no! Stop, stop, stop! I hate polska pogoda. Deszcz, grad, śnieg, mróz. Ten moment dał mi do zrozumienia, że trzeba coś zmienić. Taki mamy klimat. Gdybyśmy nie mieszkały w Polsce, nie musiałabym myśleć o jakiejś durnej parasolce. Gdybyśmy nie mieszkały w Polsce. To jest pomysł. W jakich krajach nie pada deszcz? Czyli wychodzi na to, że wszędzie pada deszcz. Albo częściej, albo rzadziej. Hmm, muszę coś wymyślić innego. Hmm. Kiedy robi się brzydka pogoda, to bociany wylatują z kraju. Ciekawe gdzie? Zimę.
Bociany lecą doliną Nilu, omijają Saharę i osiadają nad afrykańskimi jeziorami. Nie, to niebezpieczne miejsce. Prędzej bym została zjedzona przez krokodyla albo lwa, a później stratowana przez słonia i bawoła. Hmm, Muszę znaleźć coś innego. Na początku bardzo błądziłam. O, bo ta Afryka, tam jest very hot i niebezpieczne. No i okazało się, że wszędzie pada, albo mniej, albo więcej. E, I wtedy zobaczyłam ten program.
Ela. Żony Miami. Poznajcie Polki, które mieszkają w Miami i żyją jak w prawdziwym American Dream.
Miami to jest myśl! Wtedy już wiem. Widziałam swoją future. To było to. Miami.
Mamo, coś tu do nas przyszło.
Amelko, zwariowałaś, jest środek zimy.
No, ale mam taki zamiar pojechać do Miami. E, mam już dość tych ciągłych wahań pogody. W Miami będzie ciągle ciepło. Jak to często bywa, rodzina mnie niezbyt zrozumiała. Trochę się ze mnie wyśmiewali e, z mojego English, ale come on, my English is perfect. E, znam wystarczająco angielski.
No, Amelko, no,
Mogę się już komunikować.
Hmm.
wydaje mi się, że twoje oceny z angielskiego wskazują na coś innego. Hmm?
Ale jak tak uważa, mamo, to może powinniśmy wyłączyć napisy z tego serialu, żeby Amelka nam opowiedziała, jak ciekawie rozwija się fabuła.
Dobra. No, sprawdźmy to.
Some stories start at the beginning. Ours begins here.
No dobra, Amelko, to o...
O czym był ten fragment? Opowiedz nam, bo jesteśmy ciekawe bardzo.
co zrozumiałaś?
E, No to e, słodkie bobaski leżały w łóżeczkach przykryte kołderką.
Powodzenia w twoim Miami, Amelko.
No, nie do końca, Amelka, to zostało powiedziane.
Po co mam tłumaczyć sobie seriale, jak mogę sobie włączyć napisy albo lektora?
Lepiej się poucz tego angielskiego.
Ja zaraz mamie i Hani udowodnię, że mój angielski jest na bardzo wysokim poziomie. Tylko niech ja znajdę jakiś test angielskiego.
O, ten jest dobry. Dobra, i wynik? Girls, girls, girls! Pamiętajcie! Testy na stronach internetowych są zepsute. Nie dajcie sobie zepsuć future, bo one są zepsute. Nawet jak wam wyjdzie zły wynik, to na pewno wyszedł wam dobry. Pamiętajcie. Co? dwa na dwadzieścia pięć punktów? To jakaś bójda. W sumie w dzisiejszych czasach nie trzeba znać idealnie angielskiego. Wystarczy mieć tłumacz w telefonie i ze wszystkim się dogadam.
Siemanko, Amerykanko, i co, już odkryłaś, że bez znajomości języka angielskiego nie poradzisz sobie w tym twoim Miami?
Właśnie na odwrót. Z tłumaczem w telefonie dogadam się z każdym.
Tak, oczywiście, na pewno tłumacz zastąpi ci prawdziwą znajomość języka. Proszę cię, taki tłumacz dobry jest do tłumaczenia sobie pojedynczych słówek, a nie do prowadzenia całej konwersacji. Myślisz, że po co my się uczymy tego języka, no oprócz ciebie?
Opowiadasz głupoty. Przecież wszyscy wiedzą, że tłumacz zawsze pomoże.
Tak, no to zobaczymy. Rzucam ci wyzwanie. Dam ci do przetłumaczenia dziesięć zdań i możesz oczywiście wspierać się tłumaczem w telefonie, o ile to w ogóle pomoże.
Okej, przyjmuję wyzwanie.
Proszę, siadaj. Proszę, Amelko, oto te dziesięć zdań do przetłumaczenia.
Mogę coś do pisania?
Proszę, weź sobie ołówek.
Do not cry for the moon. Nie płacz za księżycem.
Bułka z masłem. Bułka z masłem, proszę.
Do not cry for the moon. Twój genialny tłumacz przetłumaczył ci nie płacz za księżyc. A poprawne tłumaczenie tego zdania to nie żądaj gwiazdki z nieba.
Ojej, no w jednym się pomyliłam.
No, zaraz zobaczymy. Kolejne zdanie. Don't count your chickens before they hatch. Twój tłumacz przetłumaczył ci nie licz twoich kurczaków przed tym, jak się wyklują. A poprawne tłumaczenie to nie mów hop, póki nie podskoczysz. There's no time like the present. Twój tłumacz nie ma czasu jak prezent.
A poprawne tłumaczenie? Co masz zrobić jutro, zrób dziś. Czytać dalej twoje błędy? Bo żadne zdanie nie jest poprawnie tłumaczone.
E, e, no pewnie nie zaktualizowałam telefonu. No i...
Amelka, proszę cię, już się nie pogrążaj. Tłumacz tłumaczy wszystko słowo w słowo, a idiomów nie przetłumaczy ci poprawnie.
Re... Jak to się mówi? Wredna sister. Po co mi idioty? Nie, no, no idioty. E, idio... Idioty nie. Idiomy? Idiomy. Come on! Nie mówię idiomami.
Oj, Amelka, z taką znajomością języka to ty nawet lotniska w Polsce nie opuścisz.
Ach, family, sweet family. Older sister. Zniszczy ci każde marzenia i zniszczy twoją przyszłość. No, to, to ty skąd niby takie rzeczy wiesz?
No, muszę cię zmartwić, Amelko. Trzeba się uczyć. Wiem, że to trudne, ale jest wiele sposobów. Ja na przykład rozkładam sobie po całym pokoju fiszki.
Fiszki?
Fiszki to podstawa, jak dla mnie bardzo łatwo się z nich uczy i szybko. No i jeszcze podręczniki. Mam ich wiele i też się z nich uczę. Po prostu siedzę i się uczę. Czyli jednym słowem, trzeba się uczyć, Amelko.
To jest bez sensu. Mam sobie rozkładać po całym pokoju fiszki, żebym miała większy bałagan niż mam teraz?
No.
Nie, dziękuję. Znajdę jakiś lepszy sposób na naukę. Och, my sister. Fiszki, rybki. Wymyśliła sobie jakieś fiszki, rybki. <laughs> I wtedy już wiedziałam, przypomniało mi się, że przecież mogę się uczyć angielskiego z serial and T V films.
Dobra, Kacper, mamy tu trzy książki z Akademii Mądrego Dziecka, Zabawa i Przygoda. W drogę, pogoda i na plaży. To którą chcesz czytać?
A prawy.
Na plaży? Byłeś kiedyś na plaży? Kąpałeś się w morzu?
Tak.
Zresztą widzisz, tutaj mamy przestrzenne różne ilustracje, widzisz? Dobra, czytamy, bo tutaj jest tekst.
Czytacie? Hanusiu, nie wiesz, gdzie jest Amelka?
Nie widziałam jej.
Zobaczę, może jest na dole. No.
Proszę, Kacperku, teraz masz książeczkę o pogodzie.
No i wiecie, teraz w Miami jest trzydzieści stopni. No i dlatego już tam się wybieram. Hi Miami!
A ty co robisz?
No, <laughs> mamo, już jestem gotowa do Miami, jedziemy?
Ale kochanie, jak tam sobie, jak sobie wyobrażasz, że tam pojedziesz?
No, polecę samolotem.
A masz pieniądze na bilet?
Nie, ale przecież to tam tanio, to nie wiem, pożyczę od Ile?
A wiesz, ile bilet kosztuje?
No, nie wiem.
Nie wiem, sześć osiem tysięcy.
Co?
I tam życie jest dosyć drogie. Czy...
To od kogo ja wezmę te pieniądze?
Nie wiem, no może zweryfikujesz pomysł.
Sprzedajmy nasz dom!
Amelka, ty się lepiej ucz angielskiego, ja cię bardzo proszę.